Dzień dobry, nowe przecieki, nowe przecieki Skibidi Toilet. Czyżby już dzisiaj był odcinek? Zapraszam was bardzo serdecznie, dzisiaj naprawdę poznamy coś niesamowitego, nowy rodzaj Skibidi Toilet. Zapraszam, obejrzyjcie odcinek do końca, lajki zostawcie. Mamy to, wcześniej dostaliśmy przecieki, o których już rozmawialiśmy wielokrotnie, trzy nowe zdjęcia. Dzisiaj dostaliśmy, czy wczoraj, jedno nowe, ale które ujawnia niezwykłą, ciekawą tajemnicę i prawdę o Skibidi Toilet. Zapraszam, bo ten przeciek był na sklepie. Jak widzicie, tutaj widać go troszkę powiększonego. Proszę bardzo, oto to zdjęcie. Dzisiaj się nim zajmiemy. Pełna full analiza. No i nasze rozważania. Zacznijmy od tego, że ja ściągnę sobie słuchawki, bo nie chcę tej muzyki słuchać na razie, bo nie będę mógł się skoncentrować. Mamy tu wiele rzeczy. Nawiązanie do bajki Shreka, a raczej kota w butach, bo to jest połączone ze sobą. Przede wszystkim rzuca nam się w, w, w oczy nowy, nowy rodzaj mutanta. I co ciekawe, ten nowy rodzaj mutanta mamy tutaj na przykład podpisane, jak jest ten przeciek ty, zatytułowany. SWAT Skibidi Mutant siedemdziesiąt dwa i jedna, pierwsza część. I słuchajcie, co rzuca się w oczy, to to, że Boom nie wpisał tutaj Skibidi Toilet, tylko jest Skibidi Mutant, czyli już to jest takie jakby podpowiedź, że ta nowa postać, którą tu widzimy, którą już naprawdę wygląda kozacko, to już jest coś wyżej niż Skibidi Toilet, to już nie są głowy w toaletach, tylko to już jest postać, która jest mutantem, jest hybrydą, która ewoluowała, została stworzona jako coś nad, coś lepszego od zwykłych toalet. No i słuchajcie, mega to wygląda, czyli te toalety zaczynają tutaj progresować, zaczynają się znowu ulepszać. Mamy oczywiście postać, e, która ma ręce, nogi, e, która już bardziej przypomina takiego człowieka. No i słuchajcie, e, nie wiem, czy ta postać w ogóle została zrobiona z large kamery, czy large głośnika, bo tego nie widać w ogóle. Natomiast jedno jest pewne, że te toalety jeszcze nie pokazały, nie powiedziały ostatniego słowa i będziemy tutaj mieli naprawdę nie lada kamery sojusz, nie lada problemy. Na pewno przejdźmy jeszcze tutaj, co się dzieje obok. Mamy stare wersje, te stare nowe wersje Skibidi Toilet helikopterów, które widzieliśmy już wcześniej. Natomiast tutaj jest bardzo istotna rzecz taka, że te Skibidi Toilet, które tu widzicie, moim zdaniem to są Skibidi Toilet do zadań specjalnych. To jest taka grupa e, elitarna do uderzeń już takich ostatecznych, tak? Ostatni rzut tej ostatniej szansy to są już jednostki mega, mega elitarne i tak też to wygląda, prawda? To takie bardziej e, SWAT to jest taka jednostka policyjna w Stanach Zjednoczonych, taka właśnie do zadań specjalnych, taka elitarna jednostka, No może nie komandosi, ale w policji taki oddział, gdzie wiecie, antyterrorystyczny chyba, czy coś takiego. Natomiast naprawdę to wygląda kozacko i powiem wam szczerze, że tutaj też uzbrojenie jest mega dobre tej osoby. Patrzcie, ma wyrzutnie rakiet, czyli to jest taki odpowiednik, taka kontra na large kamerę, która też miała te wyrzutniki, tak, granatniki. No i tutaj już część była odpalona, więc on ich użył już trochę. Natomiast zostały pozostałe dwa tutaj. I słuchajcie, w ręku ma w ogóle broń, która jest nawiązaniem do bajki Kot w butach. Nie wiem, czy kojarzycie, tam właśnie była taka broń. Ten wilk chyba nią dzierżył i tutaj są w ogóle zaznaczone rzeczy, które jakby pokonane, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, co najmniej cztery jakieś pokonane kamery chyba ten, ten gość ma. To wygląda jak taki sierp, tak? Z tego co widać i no to już jest chwilę po tym, jak oni coś tu zniszczyli, bo tu się płonie, to znaczy, że były odpalone te rakiety. Zresztą tutaj też błyszczą, patrzcie, co jakiś czas takie błyski ognie są, tak jakby jakieś pociski tu latały. Więc mamy tu, i jeszcze jedna rzecz jest ważna odnotowania, to to tutaj. To wygląda, jakby to było specjalnie zablurowane, zamazane przez Booma, żebyśmy nie odkryli dokładnie wszystkiego z tego odcinka. Albo to po prostu jest jakiś dymek, ale to tylko jest w tym miejscu, więc to jest zastanawiające. Tak jakby to Boom specjalnie jakoś tak zrobił, żebyśmy nie wiedzieli, co tutaj jest. Tak mi się wydaje. Natomiast no ten Skibidi Toilet, który ma tą tarczę, ma, ma broń, już przypomina naprawdę, tu z tyłu e, ma te wyrzutnie rakiet, hełm, przypomina naprawdę mega, mega mocną postać i myślę, że on zostanie pokonany, wiecie przez kogo? Albo przez Tytana, albo przez e, cyborga kamerę. Cyborg kamera, ten naukowiec, który widzieliśmy kiedyś, być może on go pokona, tego. I to będzie takie wprowadzenie do tej grupy i być może nawet pojawi się tu detektyw, właśnie cyborg i zakochany kamera i oni, taka grupa specjalna, która będzie eksplorować, badać ten kompleks, szukać, odkrywać tajemnice i to oni tutaj będą jakby taką grupą, która będzie to przeczesywać i wszystko, wszystko zbada do końca. Słuchajcie, przeciek mega interesujący, dlatego też to jest przeciek, który pojawił się na oficjalnej stronie, a wiecie co to oznacza? Jak on się tutaj przeciek pojawia, to znaczy, że lada chwila będziemy mieli odcinek i myślę, że dzisiaj, być może wieczorem, być może po południu, być może w południe raczej nie, ale gdzieś później wieczorem, doczekamy się odcinka i ja no, chcę go poznać, bo jednak długo czekamy, będzie to część pierwsza, będzie część druga, bo to Boom zapowiedział. On zresztą mówił, że odcinek będzie skończony między dwa a trzy dni, a już ten drugi dzień dzisiaj mija. Trzeci to będzie środa, ale obstawiam, że to dzisiaj raczej będzie odcinek.
E, Będzie też odcinek od Doom Studio e, z scenami ukrytymi, także będzie się dzisiaj działo. Ciekawe, czy Boom nie przez to, że Doom Studio wypuszcza odcinek, nie przesunie go na środę, ale chyba nie. Natomiast naprawdę wygląda to mega kozacko. Napisaliście dużo komentarzy. Ja myślę, że Skibidi Jajo to tylko toaleta, gdzie jest jajko. No to było takie, dziękuję za suba, user. To takie jest, słuchajcie, albo easter egg, albo rzeczywiście Skibidi Toilet powstają z jajek. Jest nowy przeciek Skibidi Toilet na Boom sklepie. Tak, Miłoszu, już to dzisiaj właśnie analizujemy, ale dziękuję bardzo za to, że jesteście czujni i informujecie mnie o tym. Najlepiej na Discordzie mi napisać, spingować mnie, jak jest jakiś przeciek, to wtedy szybko zareaguję. Wydaje mi się, że Skibidi Kot zostanie ulepszony, w końcu był w laboratorium. Ja się nie zdziwię, jak zrobią coś z nim śmiesznego, że on będzie jakby takim tym naukowcem, który tam odpracowuje na przykład kocią karmę albo jakąś myszkę, <laughs> coś takiego. W odcinku dwudziestym siódmym był złoty Skibidi Toilet, proszę daj na film. Złoty? E, chyba chodzi ci o ten pomnik, tak? Być może to chyba o ten pomnik chodzi. Myślę, że Skibidi Toilet siedemdziesiąt dwa będzie przed jutrem albo jutro. Myślę, że no to mów, chodzi ci o dzisiaj albo y, jutro. No coś takiego może być. Brod, poprosiłbym cię, żebyś zrobił odcinek z Ice Camerą. Bardzo proszę. A co to jest Ice Camera? Szczerze to nie wiem. Też telewizory mogą być dobrą kontrą na astrotoalety. No, to racja. To racja. Mogą być. Tylko jak będą miały okulary te Skibidi toalety, to będzie słabo. W odcinku pięćdziesiątym czwartym został pokonany Glitch Toilet, w sześćdziesiątym trzecim widzimy Ninja Camermana w Glitch Toalecie. Nie wiadomo, co się stało z głową, bo nie miał spłuczki. No, może ją wyrwali albo jakoś spłukali, to jest ciekawe, nie? Myślę, że oni jak już zdobyli tego glitcha, to myślę, że kamery opracowują technologię właśnie związaną z glitchem, żeby potem było ta kontra na, na astrotoalety. Ale to już zobaczymy pewnie niedługo.